Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Przed Nim kroczą majestat i piękno, a potęga i blask w Jego świątyni. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Czy człowiek może być pewny siebie? Nawet będąc blisko Boga, trzeba mieć w sobie postawę czujności, bo grzech i upadek grożą każdemu z nas. Historia króla Dawida to potwierdza. Warto wówczas powrócić do Boga z pokorą, uznając własną słabość. Nawet mocno poranieni grzechem, zawsze możemy zwrócić się do Boga. Polecajmy więc dziś Panu Bogu tych, którzy w swoim życiu pobłądzili. Niech szukają pomocy u Boga bogatego w miłosierdzie. Oddajmy Mu także nas samych, prosząc, aby nie było w nas przewrotności, podstępu. Msza święta, w której uczestniczymy, sprawowana jest w intencji zmarłej Grażyny Greń. Msza ofiarowana od Katarzyny i Roberta Gajda. Prośmy Pana Boga, aby odrzucił Odwrócił swoje oblicze od naszych grzechów, zmazał nasze przewinienia. Panie Jezu, siejący w nas słowo, które przemienia nasze życie, zmiłuj się nad nami. Chryste, wzbudzający wzrost dobra w naszych sercach, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, odnawiający w nas entuzjazm wiary przez miłosierdzie, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, kieruj naszym życiem według swego upodobania, abyśmy w imię Twojego umiłowanego Syna mogli obfitować w dobre uczynki. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z drugiej księgi Samuela. Na początku roku, gdy królowie zwykli wychodzić na wojnę, Dawid wyprawił Joaba i swoje sługi wraz z całym Izraelem. Spustoszyli oni ziemię Ammonitów i oblegali Rabba. Dawid natomiast pozostał w Jerozolimie. Pewnego dnia Dawid, podniósłszy się z posłania i chodząc po tarasie swego królewskiego pałacu, zobaczył z tarasu kąpiącą się kobietę. Kobieta była bardzo piękna. Dawid zasięgnął wiadomości o tej kobiecie. Powiedziano mu, to jest Batszeba, córka Eliama, żona Uriasza Chetyty. Wysłał więc Dawid posłańców, aby ją sprowadzili, a gdy przyszła do niego, spał z nią. Kobieta ta poczęła, posłała więc, by dać znać Dawidowi, jestem brzemienna. Wtedy Dawid wyprawił posłańca do Joaba, przyślij do mnie Uriasza Chetytę. Joab posłał więc Uriasza do Dawida. Kiedy Uriasz do niego przyszedł, Dawid wypytywał się o powodzenie Joaba, ludu i walki. Następnie rzekł Dawid Uriaszowi, zejdź do swego domu i umyj sobie nogi. Uriasz opuścił pałac królewski, a za nim niesiono dar ze stołu króla. Uriasz położył się jednak u bramy pałacu królewskiego wraz ze wszystkimi sługami swojego pana, a nie poszedł do własnego domu.
Przekazano wiadomość Dawidowi. Uriasz nie zszedł do swego domu. Dawid zaprosił go, aby jadł i pił w jego obecności, aż go upił. Wieczorem poszedł Uriasz, położył się na swym posłaniu między sługami swego pana, a do domu swego nie zaszedł. Następnego ranka napisał Dawid list do Joaba i posłał go za pośrednictwem Uriasza. W liście napisał: postawcie Uriasza tam, gdzie walka będzie najbardziej zażarta, potem odstąpcie go, aby został ugodzony i zginął. Joab, obejrzawszy miasto, postawił Uriasza w miejscu, o którym wiedział, że walczyli tam najsilniejsi wojownicy. Ludzie z miasta wypadli i natarli na Joaba, byli zabici wśród ludu i sług Dawida. Zginął także Uriasz Chetyta. Oto Słowo Boże. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Sprawa, bym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmaż wszystkie moje przewinienia. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja. Wszechmogący Boże, oczyść serce, usta moje, abym godnie głosił Twoją Ewangelię. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus mówił do tłumów: z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi, lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją zrozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Dobry Bóg nikim nie gardzi, nie odrzuca nikogo. Świadomi Jego obecności, wsparcia wołajmy. Módlmy się za wszystkich duszpasterzy, aby potrafili tłumaczyć prawdy wiary i przybliżać je na wzór swojego mistrza i nauczyciela. Ciebie prosimy. Módlmy się za sprawujących jakąkolwiek władzę, aby nie ulegali pokusie wykorzystywania podległych im osób do osobistych korzyści. Ciebie prosimy. Módlmy się za tych, którzy swoim postępowaniem lekceważą i niszczą święty sakrament małżeństwa, aby się opamiętali. Ciebie prosimy. Módlmy się za liturgiczną służbę ołtarza, aby głęboko przeżywała tajemnice, przy których tak blisko pełni posługę. Ciebie prosimy.
Módlmy się za tych, którzy zakończyli już ziemskie pielgrzymowanie, zmarłą Grażynę Greń, aby przebywali w niebie wraz z Maryją i świętymi. Ciebie prosimy. I módlmy się za nas samych, zebranych wokół ołtarza i za nasze rodziny, abyśmy umieli wybierać dobro nawet wtedy, gdy wymaga to wiele trudu i poświęcenia. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, przyjmij nasze prośby, które wypowiedzieliśmy przed Tobą oraz te, które są w naszych sercach. Obdarz nas swoim miłosierdziem przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przez to misterium wody i wina daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który stał się uczestnikiem naszego człowieczeństwa. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie i uświęć nasze dary, aby się stały dla nas sakramentem zbawienia przez Chrystusa Pana naszego.
Pan z wami i z duchem Twoim, w górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie. Ty z miłości stworzyłeś człowieka, a gdy zasłużył na potępienie, odkupiłeś go w Twoim miłosierdziu przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Romanem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi. Dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, które łączymy i będziemy przyjmować, niech nam pomogą osiągnąć życie wieczne. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, Ty z woli Ojca za współdziałaniem Ducha Świętego przez swoją śmierć dałeś życie światu. Wybaw mnie przez Najświętsze Ciało, krew Twoją od wszelkich nieprawości, moje od wszelkiego zła spraw także, abym zawsze zachowywał Twoje przykazania. Nie dozwól nigdy odłączyć się od Ciebie. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało i krew Chrystusa niech mnie strzeże na życie wieczne. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia.
Daj nam, Panie, czystym sercem przyjąć to, co spożyliśmy naszymi ustami. Dar otrzymany w doczesności niech się stanie dla nas lekarstwem na życie wieczne. Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy zawsze się radowali Twoim darem, z którego czerpiemy nowe życie przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.